Dawno temu w gwiezdnej galaktyce siły zła wzięły górę nad siłami dobra. Tak mogłaby się zaczynać niejedna bajka. Tak też zaczynają się niektóre gry komputerowe. Kilka lat temu olbrzymim przebojem była gra zatytułowana Model R. Nic dziwnego, że jej twórcy napisali drugą część tej gry. Model R to po prostu nazwa gwiezdnego myśliwca, którego jedynym zadaniem jest walka. Dziś w naszym studiu walczyć będą ze sobą Maciek i Tomek, obydwaj lat szesnaście. Brawo dla zawodników! Na początek kilka słów o sobie.
E, Mieszkam w Warszawie, e, chodzę do technikum energetycznego. E, Moja pasja komputerem zaczęła się w podstawówce i trwa nadal.
Tomek?
Mam szesnaście lat, uczęszczam do technikum energetycznego. Yy, przygodę z komputerem zacząłem w ósmej klasie szkoły podstawowej.
Wiecie już, na czym polega gra. Wygrywa ten, kto zdobędzie większą ilość punktów. Maciek jest gotowy? Tak. Uwaga! trzy, dwa, jeden, zero, start!
Maciek zdobył dziewiętnaście tysięcy dwieście punktów. Tomek, teraz twoja kolej. W Gwiezdną Galaktykę za chwilę wyruszy model R Tomka.
Powodzenia.
Tomek, jesteś gotowy?
Tak.
trzy, dwa, jeden, zero, start! Maciek zdystansował Tomka, który zdobył tylko trzy tysiące dwieście punktów, a zatem zwycięzcą został Maciek. Brawa dla Maćka! W nagrodę otrzymujesz grę ufundowaną przez firmę I P S, a jest nią gra zatytułowana L H X Attack Chopper. Moje gratulacje, Maćku.
Dziękuję.
Tomek otrzymuje grę ufundowaną przez tę samą firmę, a są nią bohaterowie trzysta pięćdziesiątego siódmego.
Dziękuję.
Dziękuję ci, Tomku, dziękuję naszym zawodnikom, a my zobaczymy się za chwilę.